Dzień dobry, witam Was na kolejnej lekcji, której temat to revision, czyli powtórzenie. Powtórzymy sobie różne informacje, o których mówiliśmy podczas kilku poprzednich lekcji. E, A zatem zaczynamy. Zaczynamy od pytania, które zaczyna się od zwrotu do you like? Do you like? Czyli czy lubisz? I oczywiście po tej części wymieniamy e, nazwę tej rzeczy, o którą chcemy zapytać. My o tych pytaniach mówiliśmy głównie w kontekście jedzenia, ale przecież nie pytamy tylko o to, czy ktoś lubi coś zjeść. Możemy zapytać na przykład do you like football? Czy lubisz piłkę nożną? E, tutaj akurat e, mamy pytanie dotyczące jabłek. Do you like apples? Do you like apples? I jeśli coś lubimy, możemy odpowiedzieć przynajmniej na dwa sposoby. Yes, I do albo yes, I like i wymieniamy nazwę tej rzeczy, którą lubimy. Na przykład yes, I like apples. Pamiętajcie, żeby nie odpowiadać tylko do tego momentu. Yes, I like. Tak naprawdę to nie jest prawidłowo zbudowane zdanie. Trzeba jeszcze dopowiedzieć, co my lubimy. Do you like strawberries? Yes, I like strawberries. Do you like peas? Yes, I like peas. E, oczywiście czasem zdarza się tak, że ktoś pyta nas o to, czy coś lubimy, a my tego nie lubimy. Więc wtedy też możemy odpowiedzieć przynajmniej na dwa sposoby. No, I don't or no, I don't like i wymieniamy to, czego nie lubimy. Do you like bananas? No, I don't. Do you like bananas? No, I don't like bananas. E, mówiliśmy również o tym, mm, co dzieje się z czasownikiem, kiedy mówimy o trzeciej osobie liczby pojedynczej. Czyli już nie mówimy o sobie, tylko o nim, o niej albo na przykład o jakimś zwierzątku czy rzeczy. E, o sobie powiedziałabym I like strawberries. O nim powiem he likes strawberries. Zmienia się oczywiście ten początek, zamiast I, czyli ja, powiem he, czyli on i do czasownika dodaję literkę S. I like strawberries. He likes strawberries. I like mushrooms. She likes mushrooms. I like cheese. It likes cheese. Kiedy natomiast układamy zdania przeczące, już nic z czasownikiem się nie dzieje. Zobaczcie, mamy już samo to like bez literki S. Natomiast zamiast, tak jak mówiliśmy o sobie, I don't like, powiem he doesn't like. Na przykład he doesn't like bread. I don't like bread. He doesn't like bread. I don't like grapes. She doesn't like grapes. I don't like eggs. It doesn't like eggs. Ono nie lubi jajek.
I teraz powtórzmy sobie jeszcze kilka nazw produktów spożywczych. Oczywiście przy każdym wskazaniu będę robić pauzę, tak żebyście Wy mieli sami szansę sprawdzić, czy już te nazwy pamiętacie. What are they? Strawberries, tomato or tomato, grapes, peas, carrots, bread, sandwiches or sandwich and mushrooms. Mówiliśmy też o naszych upodobaniach kulinarnych w związku z różnymi posiłkami. What do you like for breakfast? Co lubisz na śniadanie? What do you like for breakfast? For breakfast, I like eggs. What do you like for breakfast? For breakfast, I like eggs. What do you like for lunch? What do you like for lunch? For lunch, I like salad. What do you like for dinner? What do you like for dinner? For dinner, I like meat and potatoes. Akurat tutaj w zdaniu nie ma mowy o mnie, tylko o nim. I zobaczcie, co tutaj dzieje się z czasownikiem. Oczywiście musimy dodać literkę S. For dinner, he likes meat and potatoes. I przypominam różnicę między lunchem a obiadem. Lunch to taki mniejszy posiłek, jedzony najczęściej w trakcie przerwy, na przykład w szkole czy w pracy. Dinner to już taki obiad większy, składający się najczęściej z dwóch dań, które ludzie zwykle jedzą po powrocie z pracy, już w domu. I teraz jeszcze przypomnijmy sobie, jak poprosić o coś, na przykład w sklepie czy w restauracji chociażby. Mówiliśmy o zdaniach zaczynających się od zwrotu can I have? Wymienialiśmy to, o co chcemy poprosić i kończyliśmy zdanie słówkiem please, żeby było bardziej miłe. Can I have a cup of tea, please? Can I have a cup of tea, please? Czy mogę poprosić filiżankę herbaty? Can I have a can of Coke, please? Can I have a can of Coke, please? Czy mogę poprosić o puszkę coli? And can I have a bottle of water, please? Can I have a bottle of water, please? Czy mogę poprosić o butelkę wody? E, zatem pamiętajcie, e, że te wyrażenia, kiedy o coś prosimy, zaczynamy od zwrotu can I have i kończymy słówkiem please. Mam nadzieję, że jak wyjedziecie gdzieś za granicę, to chociażby nawet jak nie będzie takiej potrzeby, bo na przykład będzie jakiś sklep samoobsługowy, to Polecam sprawdzić mimo wszystko, zapytać sprzedawcy i poćwiczyć sobie to wyrażenie. Can I have? Can I have a bottle of water, please? I kolejne produkty spożywcze, o których mówiliśmy. Cereal, czyli płatki śniadaniowe. Potato, vegetables, czyli warzywa. Nie wiem, czy pamiętacie, z jakim słówkiem była związana ta ilustracja. Lunch, fruit, onion. Cereal, potato, vegetables, lunch, fruit, onion. Bottle, bottle, czyli butelka. Cup, filiżanka. Tea, herbata. Tutaj właściwie tea bag, czyli saszetka herbaty, torebka herbaty. Can, puszka. Glass, czyli szklanka albo szkło. And Coke, Coke, czyli cola. Bottle, cap, tea, can, glass and Coke. Opisywaliśmy też różne krajobrazy, stosując zwroty there is albo there's, albo też there are. Pamiętacie? There is albo w skrócie there's stosowaliśmy wtedy, kiedy coś było jedno w pojedynkę na ilustracji. Tak jak na przykład tutaj mamy jeden las. There's a forest. There's a forest and there's a meadow. Jedną łąkę mamy też tutaj. There's a forest and there's a meadow. Albo inaczej moglibyśmy powiedzieć there is a forest and there is a meadow. And there are mountains. There are mountains. Gór już jest więcej, więcej niż jedna, więc posłużymy się wyrażeniem there are, czyli tam są. There are mountains. There are mountains, there is a forest and there is a meadow. There are mountains too. There is a town and there's a lake. Ja tych wyrażeń there is i there's używam naprzemiennie, natomiast pewnie częściej spotkacie się z wyrażeniem there's, tym, które jest krótsze. To teraz już nie mamy zdań zapisanych, spróbujemy sami opisać to, co widzimy. Ja będę zaczynać zdania i wskazywać na różne elementy ilustracji, a Wy postarajcie się te zdania dokończyć, teraz mówiąc głośno brakujące słowa. Let's start. There's a plane. There are three clouds. There are two birds. There's a tree. There are three flowers. There's a red car and there's a meadow. There's a house. And next picture, there's a plane. There are fields. There are mountains. There's a forest and there's a tractor. I jeszcze przypomnienie tych elementów krajobrazu, o których mówiliśmy. Oczywiście będę robić krótkie pauzy, tak żebyście sami sprawdzili, czy już wszystko pamiętacie, czy coś jeszcze trzeba powtórzyć. Forest, garden, mountain, city, river, and there's a lake. There are fields, there's a town and there's a meadow. Mówiliśmy też o częściach garderoby, o ubraniach i uczyliśmy się opisywać postać. Kiedy chcemy zapytać o to, co on ma na sobie, pytanie możemy zadać na przynajmniej dwa sposoby. What is he wearing? What is he wearing? Or what's he wearing? What's he wearing? Znaczą dokładnie to samo, tylko tutaj to wyrażenie what's to skrót od what is. What's he wearing? What's he wearing? He's wearing or he is wearing a red cap. He's wearing a green and orange t-shirt, blue trousers and red shoes. Kiedy pytamy o dziewczynkę albo o kobietę, pytanie brzmi tak samo, z jedną różnicą, że zamiast użyć słówka he, czyli on, użyjemy słowa she, czyli ona. What's she wearing or what is she wearing? What's she wearing? She's wearing a pink dress or she is wearing a pink dress. To teraz spróbujmy opisać którąś z postaci. Mm, number three. She's wearing a yellow t-shirt. She's wearing a brown skirt and brown shoes. And number three, he's wearing a blue shirt. He's wearing a blue tie, a brown belt, and something like brown trousers and brown shoes. E, przypomnijmy sobie jeszcze te sześć nowych e, słówek, nowych nazw, które niedawno wprowadziliśmy. What is it? It's a belt, a raincoat, there are trainers or sneakers, there's a tie, an umbrella, and there are pink wellies. Mówiliśmy też o nazwach pojazdów. Pojazdy to vehicles. Uczulam bardzo mocno na pisownię tego wyrazu, która bardzo się różni od wymowy. Vehicles, czyli pojazdy. What is it? It's a car, a lorry or a truck. Możecie się spotkać z tymi dwoma nazwami. Lorry albo truck. Ship, tram, underground, underground. Ciekawa jestem, czy pamiętacie drugie słówko, które również oznacza metro. Jedno jest stosowane w Wielkiej Brytanii, przede wszystkim drugie w Stanach Zjednoczonych. Underground albo subway, bus, plane, tractor, boat, train and helicopter. Każda nasza lekcja kończyła się jakimś nowym idiomem związanym z naszym tematem, czyli takim wyrażeniem niedosłownym. Jedno z nich to I'm in hot water. I'm in hot water. Czyli dosłownie jestem w gorącej wodzie. Ciekawa jestem, czy pamiętacie, co to wyrażenie oznaczało. I'm in hot water. Dotyczyło ono nieprzyjemnej raczej sytuacji. Oznaczało, że mamy jakieś kłopoty, problemy. I can move mountains. I can move mountains. Czyli dosłownie mogę przestawiać góry. Czyli mogę poradzić sobie nawet z sytuacjami, które są dla mnie bardzo trudne. Nie poddaję się, tylko próbuję sobie z nimi poradzić. I can move mountains. It's a piece of cake. It's a piece of cake. O ile dobrze pamiętam, to nasz pierwszy idiom. To kawałek ciasta, czyli Coś bardzo prostego, łatwego. Miss the boat. Miss the boat, czyli dosłownie spóźnić się na łódkę, a tak naprawdę przegapić jakąś dobrą okazję. Miss the boat. Like two peas in a pod. Like two peas in a pod. Czyli jak dwa ziarnka groszku w jednym strączku. Tego zwrotu używamy wtedy, kiedy ktoś jest do siebie bardzo podobny. Wspominaliśmy na przykład o tym, że często mama i córka są do siebie podobne, czy też tata i syn. They are like two peas in a pod. Przy okazji lekcji o ubraniach poznaliśmy idiom I keep it under my hat. I keep it under my hat, czyli trzymam to pod moim kapeluszem, co oznaczało, że trzymam coś w tajemnicy. Nie chcę się z kimś tą tajemnicą podzielić. I ostatni idiom we are in the same boat. We are in the same boat, czyli jesteśmy w tej samej łódce, co oznaczało, że jesteśmy w takiej samej sytuacji. Mam nadzieję, że ta powtórka pomogła Wam utrwalić sobie różne wiadomości, a jeśli wydaje Wam się, że jeszcze z czymś macie problem, nie do końca jeszcze coś Wam się utrwaliło, to zachęcam, żeby sobie jeszcze powtórzyć i obejrzeć lekcje dotyczące tych tematów. To tyle na dziś i do zobaczenia.